Właśnie wydoiłem sobie Lucky kurczaka, co nie? I jego jajko mi dropło, cyk. <gasps> Kill off! Co to jest za kill? Ja, wydajność 5! Jeżeli możesz, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, to mam dla ciebie kilo i Lucky kurczaka w prawdziwym życiu. Tak, przyjedzie pod twój dom, jak zostawisz łapkę w górę i suba. Ale zobaczycie za chwilę, bo można wydropić Lucky Chickeny z chickenów. Czyli trzeba wydropić jajko z chickena i z tego może wydropić Lucky Chicken.
O, i fajny kilofik.
O nie, o nie, nie dropnął żaden. Ale mamy kill off kozacki, pokaż. Zamiana, zamiana, please.
A, okej, masz, masz, masz.
Tak, i z jajek dropią kozackie itemy i jeszcze Lucky Chickeny. Nie zabijaj!
Ej, to jest lak. A.
To jest zwykły, to jest jeszcze zwykły, zobaczysz Lucky. Tylko trzeba właśnie wykluć z nich jaja. Czekaj, zróbmy tu wielką farmę, bo tu ogólnie jest większy drop kurczaków, że jest więcej kurczaków na mapie. Dawaj, w dół, kopiemy, żeby mieli dużo miejsca dla swoich dzieci. I potem kolejnych dzieci, kolejnych dzieci, dzieci. Cyk i mamy tutaj taką zagrodę. Ej, ja ją powiększę jeszcze trochę, bo kurczaczki są troszeczkę grubsze, nie? Dawaj, dawaj, jest, leci, leci.
<laughs> Myk drugi, jeszcze jeden!
Dobrze, lecimy z kolejnym. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. O, czekaj, wezmę go. O, 5 za 1 wydropiło. Chodźcie, chodźcie, kurczaczki, kurze płotki. Co? Ja nie wiem, co ja mówię w ogóle. Nie, nie bij! A w sumie, nie, nie bij kurczaków, nie, one są zagrożone, pod zagrożeniem.
Jest! Udało się!
Dobrze, chodź, znaczy, co? Kurczaki pod zagrożeniem. Dobra, to co, czekamy na ich jaja, ale będzie dużo jaj z nich. Jeszcze muszę je rozmnożyć. Cyk, cyk, o ja. Cyk, cyk. Będą mieli dzieci. I dzieci, dzieci, tak jak mówiłem. I dzieci, dzieci, dzieci. O nie, kurczaku, proszę nie. Ty musisz zostać w klatce na razie. Szukaj więcej kurczaków, Simon, dawaj. O, jest kolejne, super, super, dawaj, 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 dawaj. Ja tu rozmnożę, znaczy postaram się przynajmniej. Tutaj dla ciebie, tu dla ciebie. O, załóżcie rodzinę, tak, tu ma patrzy. O, dobra. Cyk, cyk, cyk. I skąd ty masz diamond block? Tu z kurczaka wydropił?
No nie, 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 z jajka, ale masz, o proszę.
O, nie, czekaj, a dobra, mam kilof na szczęście, ale byśmy to mieli przerąbane, jakbym miał kilofu. Dobra, mam 9 diamentów, oh damn. Ej, Simon, weźmy tak 100 kurczaków i zróbmy największą farmę świata w Minecrafcie. Ja to zrobię, zobaczysz, ja jestem zdolny.
Dobra, a wiesz co ja zrobię, wiesz co?
Co, Sajbobku?
O, patrz, a masz!
Jajko! Ale weź mi zostaw jajka, proszę, ja chcę.
To było nasze jedyne. To było jedyne.
O nie, one spowolno będą to robić. A wiesz dlaczego? Bo je stresujemy, musimy odejść. Spokojnie, kurczaki, dam wam więcej miejsca, proszę, kurczaki, jestem... Proszę, tutaj, proszę, macie więcej miejsca, kurczaszki. O, zobacz, jak się cieszą, teraz może będą więcej składać, będzie miło, naprawdę.
A, bo one się stresują.
Nie! <laughs> Simon, nie! Jest mały problem, zobacz to, zobacz, co tu się stało.
Z drugiej strony jeszcze jest nie!
Nie! Blokuj, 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 blokuj! Dobra, dobra, dobrze.
Oj, powiększyliśmy im.
No, tak jakby mają taki... Fajny, ja bym tu chciał mieszkać w takim czymś. Cyk, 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 dobra, tutaj farma, cyk, cyk, cyk. Ej, zobacz, ale będą mieli kozacką farmę. Taką naturalną, <laughs> jakby są, wiecie, że... Dobra, tutaj zrobimy szkło pewnie na górze za chwilę. Sajbobek, ej, zobacz, widzę to, jest, mamy 4 jajka, 4 jajka, dobra, czekaj, tutaj na razie niestety muszę zablokować ten pokój.
Jajko!
Cyk, cyk, nie, nie, no jaki on jest ten? To jest jakiś Speedy Gonzales, on chce od razu wyjść, dobra, Simon, ja się muszę na razie tu zakneblować z nimi, dobra? Tutaj zrobię takie coś.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy, ja lubię.
One cię lubią! O, ja jesteś królem ich. Dobra, czekaj, zamknę się, <laughs> zamknę się. Uwaga, lecimy. Bang, bang! Nie, jaki noob! O, co to jest za łuk? Co to jest za łuk?
Co?
Czekaj. Krowo, co ty tam robisz? Albo nie, dobra. A! <gasps> Co?
Mięsko!
O, ale kozacki łuczek mamy. Ej, Simon, kurczak tam idzie, weź go. Tu jeszcze jest kurczak. Gdzie jest jeszcze? O, tu jest jeszcze kurczak. Dobra, strzał. Yo! Yo! Miecz Boga, czaisz to? Ja jestem mistrzem farmera, już wam pokazuję, czekajcie.
Milion rzeczy i teraz, dobra, mamy 3 sadzonki, teraz.
Jajko, patrz, ominąłeś!
LOL! Ej, serio? <gasps> Nie, miecz nuka! To chyba dla ciebie, wiesz, to dropło specjalnie.
A.
<laughs> Nie, no, żartuję, dobra. Chodźcie, kurczaki. Czekaj, patrz, ja je zagonię, patrz, patrz, patrz. O, no nie, czemu one nie idą? Co one wolą? Mój blok wolą. Co jest?
Nie, nie to wolą, patrz, znalazłem.
Nie, nubki kurczaki. O, a może to jest jakieś kolejne jajko?
No mówiłem ci.
Ja! Mamy łopatę! Idealnie! Łopata się przyda, patrzcie, bo to jest ta szybka i będziemy mogli robić im większą farmę. Ja! To będzie kozacka farma na milion kurczaków. Ja cię kręcę. Dobra, to zablokujemy sobie. Cyk, cyk, cyk. Ej, zobaczcie, serio Simon jest bogiem kur. Zobaczcie, patrzcie. Jest, idą! I to ile? Jaka dawka kur? Czekaj, czekaj, dobra.
O, wszystko moje.
Weź je, weź je, weź je, dobrze, dobrze, dobrze.
O nie, weź, weź.
Nie! Simon, chodźcie tu, kurki. Tak, tak, jest! Ile kur? <gasps> Ile jajek? 8 jaj! 8, 9, 9 jaj. Jeszcze coś? 9 jaj, dobra, kozacko. Możemy robić lucky, może lucky kurczaki nam dropną. Dobra, uwaga. 3. Nie, czekajcie, bo ja nie umiem wyjść. Uwaga. 3, 2, cyk! O, elytra!
Cyk!
Elytra, moja ulubiona. Cyk! Ej, nie, nie, nie wierzę, nie wierzę.
Ale jest moja ulubiona.
Moja ulubiona. O, jeszcze mamy ten, równi jesteśmy wszyscy. Dobra, bęk. Szybkość! Wow! Jaka szybkość. O nie, spadłem. Dobra, idę na górę. Cyk, cyk, cyk. Teraz kolejne. Bęk. Proszę, lucky, lucky block, lucky block, lucky, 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 lucky.
O, fajne.
Jest! Lucky block! Co jest? Dobra, otwieramy lucky blocka. Z tego może dropnąć lucky kurczak, a nie wiem, co z lucky kurczaka jest, naprawdę. Uwaga. Please, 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 please. <gasps> Bacon! Bo co jest bardzo trudne do zdobycia, gratulacje. Wow! Dzięki za gratulacje, ale musimy więcej zbierać jajek. Musimy otworzyć największą farmę, Simon. Zwiększamy obroty! Dobra, potrzebujemy mega dużo teraz tych sadzonek. Nawalamy! Dobra, ile mamy sadzonek? 4, 6! Nawalamy dalej, nawalamy dalej. Yes, lecimy! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ile mam? Ile już mam? 7, dobrze. Simon, ile ty masz? 9! Ile my kur zrobimy, ile my dzieci będziemy mieli? Będziemy mieli milion minecraftowych dzieci, tak.
Patrz na to.
Co?
Patrz, patrz, ile ich tu jest.
<gasps> Co jest? Jaki to jest trop wielki tych kur? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, mam kolejną, mam kolejne, o, tam jest kolejna, tu jest kolejna. Ile kolejnych kur? O, chodź, chodź, chodź. O, idzie, idzie, idzie. Dobrze? <gasps> Ile sajbobków tu idzie? Dobra, tutaj kolejne. No nie, Simon, weź się zaprowadź, please, wszystkie, bo ja nie umiem. Oni mnie nie lubią, wszystkie kury, jestem nielubiany. Co jest? Ile mamy kur? Dobra, bum, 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 bum. Róbcie dzieci. Dużo kurczaczków, dużo kurczaczków. Ja. Dobra, chyba jest dużo kurczaczków, naprawdę dużo. Dwa jajka gdzieś tu leżały. Dobra, zbieramy to. Ej, czemu ktoś tu cię zamknął? Wyłaź stąd. No, dobrze, proszę. Tu im odkryję trochę więcej miejsca, żeby... O nie, za dużo, za dużo. Okej, minęło troszeczkę czasu, ja dalej nie rozbiłem tych trzech jaj, ale bawiliśmy się z Simonem w rozmnażanie kurczaków troszeczkę.
Ała!
Nie, Simon, nie, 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 proszę, nie gin.
O.
O, dobra.
Dobra, to teraz moja kolej.
Nie, nie, proszę nie, proszę nie, nie zabijaj mnie, mam jeszcze dzieci. O, okej, zaskoczyłem. 16 jaj! W ogóle ile mamy tu kurczaków, już nie ogarnąłem. Simon, ile tu siedziałeś? Co się dzieje? Ja już tu Dobra, czekajcie, nawalę jeszcze trochę. Ej, nie mam już tych. Weź do jakieś sadzonki, please. Co jest? Ile staków? Ile staków jaj? Dobra, wychodzę stąd. Ja cię kręcę. Weź sadzonki, tu więcej ich jeszcze tych kurczoków. Weź, dawaj, nawalamy, nawalamy. Trrr, sadzonki, sadzonki, sadzonki. Dobra, wywalone. Uwaga, rozwalam. 3, 2, 1, bang! Bang, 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 bang. Lucky block, lucky block, lucky block. Tak, proszę, lucky kurczak. Aaaa! Kolejny lucky block. Jest, jest. Kolejny lucky block. Ja cię kręcę, ile rzeczy! Ile rzeczy tu dropi! To jest przesada jakaś totalna. Dobra, mamy miecz Boga. Simon, zobacz to!
Ile rzeczy!
Nie wiem, daj mi spodnie, please. Spodnie.
A, sam nie mam.
A. Dobra, mam dużo kurczaków, co ja gadam w ogóle? A, dobra, rozbijam kolejne jaja. Wow, kolejne lucky bloki, co się dzieje? Kolejne rzeczy. Oh my god. Kolejne rzeczy, kolejne. Jeszcze maluszków tu wchodzi do środka. Lol, lol. Dobra, tu mam jeszcze 5 lucky bloków, co ja mam? Jeszcze 6 jajek. Proszę, jakiś lucky block. Jest! Dobra, ile masz, Simon, rzeczy? Sajbobku. <gasps> Ja też.
Dostałem hełm.
I teraz zniszczymy to.
I uwaga!
Uwaga.
Co to jest?
Nie, co to jest? Dawaj go, dawaj go. A masz, dupku. A masz, dupku, szkielecie. Dawaj go, dawaj go. Dobra, ja go już nie rozwalam. Mnie to nie obchodzi. Rozwalam kolejny. Proszę, proszę, Lucky. <gasps> Obsydian. Nie wiem, po co nam to totalnie. Dobra, kolejny. Proszę, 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 kolejny. Proszę, proszę, dropnij coś fajnego. Dropnij! Wow, piorun, jaki noob. Dobra, z Simonem pozbieraliśmy trochę lucky bloków. Wcale nie wzięliśmy z magicznej mocy zwanej Creative. I chcemy sprawdzić teraz, jak wygląda lucky kurczak. Uwaga, bang, bang, proszę. Jest! A, nie, zabiję go, proszę. Oa! Lucky kurczaczku, czemu zginąłeś? Dobra, otwieram dalej. Proszę, lucky kurczak, proszę, lucky kurczak, proszę. Nie, nubki tylko dropią. Proszę, tak dobrze było. I ten, kto przeżyje dłużej, ten wygrywa, kopiąc lucky bloki. I gdzieś tutaj był Lucky kurczak, bo nam dropnął chyba.
Dart zawsze od drugiej strony.
Albo spróbujmy z tego, żeby nam dropnął Lucky. A jest tam, zobacz! Lucky kurczak.
Ej, coś innego, Lucky.
<gasps> Co jak on... Nie, nie otwieraj tego jeszcze, nie, to cię zabije. O nie, Sajbobek, co ty narobiłeś? Ej, zobaczcie, to jest Lucky kurczak i nie wiem, co on robi totalnie. Chyba też te jajka po prostu wyrzuca.
No, no, no.
Cyk! Otwieram, wow!
No nie, ała!
<laughs> O nie, o nie, o nie! Kolejne jajko, go! Nie! Jaki noob! Dobra, lecę, otwieram. Cyk! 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 No nie, co tu się dzieje? Jest, Lucky kurczak dropnął! O tak, dobra, kończymy ten odcinek, bo ja nie wiem, co tu się odwala.